Afirmacja dla Ciebie urodzinowa, Haniu. Tutaj zawsze, zawsze dla Ciebie wdzięczność jest bardzo ważna. Dla życia, dla siebie, dla tego wszystkiego, co jest wokoło. Spójrzmy sobie, co aniołowie Tobie mówią tutaj na nowy okres związany z urodzinami. No proszę, świat natury, cudowny świat natury, cudowny świat dobrych energii otacza Ciebie i zawsze będzie Ciebie chronił, kochana. Spójrzmy, co mówią karty energii tutaj na nowy okres Twojego życia. No proszę, jesteś królową księżyca. Osobą, która potrafi czarować, osobą, która potrafi rzucać czar, osobą, która tutaj zdecydowanie mocno działa. Spójrzmy, co mówią tutaj runy, jaka runa wchodzi na nowy okres Twojego życia. Już patrzymy, runa Naudis, pokonanie przeszkód. No ale ty jesteś taka Haneczka właśnie. Ściskam. Pozdrawiam.